Dzień dobry. Za kilka chwil bez rozbudowanego wstępu zaprezentuję Wam ćwiczenie, jakich mało. Fenomenalnie wpływa na oddech i fantastycznie na aparat fonacyjny, a konkretnie na fałdy głosowe zwane potocznie strunami. Uwierzcie mi, takich ćwiczeń nie ma wiele. Przez oddech mam tutaj na myśli wyrównywanie fazy wydechowej, z czym bardzo wielu mówców, bardzo wiele osób wykorzystujących głos w pracy zawodowej albo po prostu mówiących dużo ma problem. No i wydłuża ją, fazę wydechową, w związku z tym same korzyści. Prowadzi też do tego, aby tak gospodarować oddechem, żeby przy dłuższym mówieniu nie męczyć się po prostu, a co za tym idzie, nie wkładać więcej wysiłku, bo doskonale wiemy, jak to jest i skarży się na to bardzo dużo osób, że pod koniec pracy albo w którymś tam momencie głos słabnie, w związku z tym trzeba włożyć więcej energii, żeby zachować tę samą dynamikę, to samo natężenie, a jak się wkłada więcej energii, no to oczywiście zaczyna się działanie wysiłkowe i to jest niezwykle szkodliwe dla strun głosowych, jak doskonale wiemy. A jeśli chodzi o właśnie fałdy, no to to ćwiczenie wzmacnia je i uelastycznia, prowadzi do tego i pokazuje w ogóle kierunek, w jaki sposób aparat fonacyjny powinien działać zdrowo, bezpiecznie i wydajnie. A zatem mamy kombo oddech i fonacja, dwa niezwykle istotne elementy emisji głosu, 2 z 4. Załatwiamy połowę pracy. Oczywiście nie na takiej zasadzie, że wystarczy wykonywać to ćwiczenie i można odrzucić wszystkie inne, ale ono powoduje, że robimy naprawdę słyszalne, odczuwalne, zauważalne kroki do przodu. A przy tym jest niezwykle lekkie, bezwysiłkowe, naprawdę przyjemnie się je wykonuje. Zacznijmy od oddechu. Kiedy próbujemy wyrównywać fazę wydechową, kiedy próbujemy ją wydłużać, robimy najrozmaitsze ćwiczenia, na przykład syczymy, prawda? Nabieramy spokojnie powietrza na fy i robimy i tak dalej, i tak dalej. Wykorzystujemy słomkę, stosujemy Laxvox, który bardzo polecam i o którym też będę mówił. Ćwiczeń na wyrównywanie oddechu jest bardzo dużo. Oczywiście jest też bardzo dużo ćwiczeń na wzmacnianie i uelastycznianie strun głosowych, o czym mówiłem. Ale co by było, zostańmy przy tym sy. Co by było, gdybyśmy spółgłoskę sy, która jest spółgłoską bezdźwięczną, zamienili na głoskę z, czyli zrobili z. To już byłby dźwięk, prawda? Tutaj czujemy, jak struny głosowe zaczynają drgać, jak coś się tutaj dzieje, ale nie dzieje się to wysiłkowo. Spróbujcie zresztą sami. Oczywiście możemy to zrobić z i się tutaj pozaciskać, no ale przecież podchodzimy do tego wszystkiego poważnie. Zatem z.
I jeśli to zrobicie normalnie, to znaczy nie cicho, nie głośno, tylko po prostu z, jeśli swobodnie nabierzecie powietrza i nie będziecie się rzucać podczas ataku dźwięku, czyli atak dźwięku jest bardzo ważny, z, żeby nie zrobić z, choć głoska z i tak jest głoską dosyć bezpieczną. Ona daje taki komfort, że nie zaatakujemy dźwięku w sposób twardy. To znaczy, jeżeli mamy taki nawyk, to oczywiście trzeba coś z tym zrobić. Natomiast jeżeli gdzieś balansujemy na granicy ataku miękkiego i ataku twardego, przypominam, że tylko atak miękki jest właściwy, a są trzy: atak miękki, atak twardy i atak chuchający, to z, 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 nawet jak konkretnie postawimy dźwięk, to nic się tutaj w obrębie krtani złego nie wydarzy. No ale teraz trzeba pójść dalej. Być może oglądaliście mój film o mormorandzie na 5 dźwiękach, o ćwiczeniu zaczerpniętym z techniki SLS, Speech Level Singing. I tutaj też zostaniemy przy tych 5 dźwiękach. Zdaję sobie sprawę, że oczywiście są osoby, a jest ich wiele, które nie lubią śpiewać, wstydzą się śpiewać, uważają, że nie potrafią, fałszują, są wobec siebie niezwykle krytyczne. Natomiast tutaj nie chodzi o to, żeby śpiewać czysto. Tu w ogóle nie chodzi o to, żeby tych 5 dźwięków było konkretnych. Rzecz jasna, jeżeli macie jakieś muzyczne zaplecze, to wydobywajcie je w sposób czysty intonacyjnie. Natomiast chodzi o sam ruch głosu do góry i do dołu na 5 dźwiękach, czyli robimy z. Zwróćcie uwagę, fałdy głosowe, struny głosowe muszą wykonać jakąś konkretną pracę. Ona jest wciąż bardzo bezpieczna, ale nie stoimy na jednym dźwięku. Coś tutaj się rusza do góry i coś się rusza do dołu, prawda? Tak jak mówimy, no bo przecież nie mówimy na, w cudzysłowie, jednej nucie. Mamy skalę głosu i ją wykorzystujemy. Spokojnie, chodzi tu tylko o legato. Wyłącznie o to, żeby się dźwięki łączyły. Żeby nie było z, tak jak w mormorandzie nie robimy to pokazywałem i tutaj tak samo. Z. Wykonując to legato, struny głosowe pracują łagodnie, pracują tak, jak powinny pracować na co dzień, a wydech jest również wyrównany. Nie ma żadnego parcia, nie ma tutaj żadnej presji. Jeżeli oczywiście na tych 5 dźwiękach zostanie Wam jeszcze powietrze w płucach, to przytrzymajcie ten najniższy dźwięk, czyli z. Możecie też przytrzymać dźwięk na górze, czyli z.
I tyle. Ma być poczucie lekkości, zarówno w nabieraniu powietrza, jak i zakończeniu tego ćwiczenia, czyli nabieramy ponownie powietrza wtedy, kiedy ciało chce. Nie przetrzymujcie tego dźwięku na siłę, bo korci, żeby go przedłużać. To ćwiczenie spowoduje, że oddech się naprawdę zacznie rozwijać, że będziecie mieć dłuższy wydech po prostu, że będziecie mogli mówić dłużej na jednym oddechu. Ale nic na siłę. To się wydarzy samo przez wykonywanie tego ćwiczenia. No dobrze. I próbujmy troszkę wyżej. I tak dalej. Warunek, jeżeli poczujemy, że krtań jak dźwignia idzie do góry, nie badamy tych rejonów. Prawdopodobnie za czas jakiś w tym miejscu, w którym krtań rzeczywiście się wysiłkowo uniosła, nie wykona takiego ruchu, bo skala głosu też nam się będzie rozwijać. Mało tego, będzie się rozwijać tak, że zachowamy brzmienie głosu w każdym rejestrze. Bo nie sztuka powiedzieć coś wysoko, ale cienko, prawda? Nie sztuka powiedzieć coś nisko, ale w ten sposób, pomagając sobie niezdrowo krtanią. Ale tutaj chodzi o to, że nie zmienimy tembru, nie zmieni nam się barwa, ani się nie ściśnie, ani się gdzieś tam nie zamuli. I potem tak samo niżej, czyli schodzimy do momentu, w którym poczujemy, że coś się zaczyna z krtanią dziać. Wtedy odpuszczamy. Wtedy już nie testujemy dalej. Jak poczujecie, że faza wydechowa Wam się znacznie wydłuża i że na tych pięciu dźwiękach musicie przytrzymywać najniższy bardzo długo albo przytrzymywać go w górze również dużo dłużej niż by się chciało, to uwaga, dołóżcie zi, czyli z. Słuchajcie, to jest niesamowite, w jak szybkim czasie czuje się, kiedy się oddech zaczyna wydłużać. To nie jest tak, że zwiększa nam się pojemność płuc. To nie jest tak, że gdzieś pojawia się jakieś tajemnicze miejsce, które dotąd nie przechowywało oddechu, gdy nabieraliśmy go. Po prostu poprzez samo to, co mamy i odpowiednie gospodarowanie tym, poszerzamy niewiarygodnie nasze możliwości. Ale poczujecie, że będziecie mogli pójść dalej, że na zi też zaczniecie się długo zatrzymywać. Wtedy dołóżcie ży, czyli z, I udało się, prawda? I nie było czerwonej twarzy, nie zasapałem się, po prostu można było spokojnie zrobić z, zi, ż, dlatego że po wielu sesjach z tym ćwiczeniem naprawdę postęp jest niewiarygodny. Ja cały czas używam tutaj przymiotników w stopniu najwyższym albo przymiotników euforycznych, prawda? Doskonały, fantastyczny, niesamowity. Po prostu to ćwiczenie jest naprawdę, przepraszam za wyrażenie, rzadko je używam, ale potrafi być game changerem w naszej pracy nad emisją głosu. To jest po prostu jedno z ćwiczeń z techniki wokalnej SLS, Speech Level Singing, a jak sama nazwa mówi, jeżeli nie oglądaliście filmu o Mormorandzie, Speech Level Singing, czyli śpiewanie tak, jak mówimy, czyli na poziomie mówienia. I sporo ćwiczeń, oczywiście nie wszystkie, ale sporo ćwiczeń z SLS-u można znowu euforycznie, <laughs> można z powodzeniem włączyć do pracy nad głosem mówionym, czyli nad emisją głosu, bo one się bardzo, ale to bardzo przydają. Czyli pamiętajmy, zaczynamy z... W średnicy. Nie myślimy o wysokości, od jakiego dźwięku zacząć. Niech ciało nam podpowie. Fałszujmy. Niech nam się wydaje, że to jest 5 dźwięków. Chodzi tutaj o ruch głosu do góry i ruch głosu do dołu, ale płynny ruch. Czyli przede wszystkim najważniejsze jest połączenie glissando. To jest taki termin muzyczny, gdy na przykład skrzypek ciągnie dźwięk smyczkiem i przesuwa lewą ręką po strunie. Tutaj też takie glissando z głosu. Z, a nie z, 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 bo jeżeli nie będziemy tego łączyć, to nie tylko nie zrobimy żadnych postępów, ale też możemy się nabawić niedobrych nawyków, bo takie z to jest oczywiście praca wysiłkowa. Zatem to ćwiczenie, reasumując, fantastycznie wpływa na oddech. Jeszcze raz powtarzam, wydłuża, wyrównuje przedtem fazę wydechową, a ciśnienie powietrza, jakie się wydobywa, jest idealne do mówienia na co dzień. Zaś wydobywanie głosek dźwięcznych z, zi, ży również jest fantastyczne, bo pokazuje, jak można na co dzień lekko pracować głosem. Jak poprawią się warunki oddechowe, jak poprawią się warunki fonacyjne, to nie będziecie się męczyć podczas mówienia i będziecie mogli mówić z tą samą energią, z jaką zaczynacie wykorzystywać głos w swojej pracy zawodowej Na co dzień nie będziecie po prostu odczuwali, że głos się męczy i że wy się męczycie. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli macie ochotę poćwiczyć wspólnie, to oczywiście zapraszam do kontaktu www.szkolagłosuimowy.pl oraz na Facebooku <laughs> oraz na Facebooku Szkoła Głosu i Mowy Macieja Jabłońskiego. Do zobaczenia, do usłyszenia. Będę starał się co czas jakiś udzielać Wam takich wideoporad. Wszystko po to, żebyśmy lepiej mówili.